SCANLINE M T czterdzieści dziewięćdziesiąt jest mobilnym kolorowym skanerem dokumentów A cztery i mniejszych. Zapewnia użytkownikom wysoką jakość skanowanych obrazów. SCANLINE zapewnia dwa tryby skanowania, kolorowy lub monochromatyczny. Dzięki temu idealnie nadaje się do sporządzenia kopii umów, faktur czy innych, na przykład kolorowych zdjęć. Zwiększa także wydajność pracy i większą funkcjonalność. SCANLINE M T czterdzieści dziewięćdziesiąt zasilany jest dwoma bateriami A A, które wystarczą do zeskanowania około dwustu stron dokumentów. Jest idealnym narzędziem pracy dla handlowców, agentów ubezpieczeniowych, sprzedawców z branży nieruchomości czy innych, na przykład architektów, rzeczoznawców, studentów, którzy potrzebują szybkiego zeskanowania jakiejś pracy. Skany można odczytać bezpośrednio z karty microSD lub podłączając urządzenie za pomocą kabla U S B do komputera. Sprawne i dokładne skanowanie możliwe jest dzięki systemowi prowadzącemu z czterema rolkami, co gwarantuje równomierne rozłożenie nacisku na podłoże. Przy użyciu SCANLINE można skanować książki, czasopisma, notatki czy rachunki oraz wiele innych i to w dowolnym miejscu, w samochodzie, bibliotece, urzędzie, a nawet na spotkaniu lub w restauracji. Niewielkie wymiary i waga, cicha praca, wysoka w tej klasie urządzeń jakość oraz rozdzielczość optyczna sześciuset dioptrii sprawią, że SCANLINE jest idealnym partnerem codziennych zmagań ludzi aktywnych. Urządzenie możemy przełączać pomiędzy dwoma trybami skanowania, kolorowym bądź czarno-białym. I tutaj również znajduje się wybór. Możemy wybrać słabszą lub lepszą jakość. Ważne jest także, abyśmy dobrali odpowiednią prędkość do jakości skanowania. Jeżeli wybierzemy kolor czarno-biały i jakość low, wtedy dokument w formacie A cztery będzie zeskanowany w nawet dwie sekundy. W przypadku tego urządzenia mamy również zaimplementowaną sygnalizację poprawnego skanowania przy każdej operacji. Jeżeli skanowanie przebiegnie zgodnie z planem, będzie to kolor zielony, jeżeli nie, czerwony. Warto również podkreślić, że M T czterdzieści dziewięćdziesiąt można użyć podczas spotkania, aby od ręki zeskanować podpisane dokumenty i wysłać je za pomocą poczty elektronicznej. Do zestawu załączono również płytę z oprogramowaniem O C R, pokrowiec ochronny na urządzenie oraz ściereczkę, która umożliwi nam oczyszczenie powierzchni skanowania. Urządzenie cechuje się przede wszystkim niewielką wagą sto pięćdziesiąt sześć gram oraz kompaktowymi wymiarami dwieście pięćdziesiąt pięć na trzydzieści na trzydzieści milimetrów oraz zgodnością z systemami Windows X P, Vista oraz siedem w wersji trzydziestodwu- i sześćdziesięcioczterobitowej. Format pliku wyjściowego to J P G. Obsługuje karty pamięci microSD do trzydziestu dwóch gigabajtów. Maksymalna szerokość skanowania SCANLINE M T czterdzieści dziewięćdziesiąt to dwieście szesnaście milimetrów. Dzięki SCANLINE M T czterdzieści dziewięćdziesiąt zeskanowane obrazy możemy przejrzeć, wydrukować lub nawet zamienić za pośrednictwem programu O C R na dokumenty Word lub Excel. SCANLINE jest bowiem dostępny w pakiecie z rewelacyjnym wielojęzycznym oprogramowaniem O C R firmy E B I. Istotne jest również to, że każdy z użytkowników SCANLINE może znaleźć kolejne indywidualne zastosowanie. SCANLINE zapewni mobilność, uniwersalność i pewność działania w każdym miejscu i w każdej sytuacji. Media - Tech. Znamy Twoje potrzeby.